Prosty i pyszny przepis mojej mamy na pierogi z kapustą i grzybami na Wigilię. Oczyszczamy białą kapustę z zewnętrznych liści, kroimy na pół i szatkujemy. Przekładamy do większego garnka, dodajemy przyprawy, trochę wody i gotujemy. Kroimy cebulę, tak jak chcecie, nie musi być za drobno. Dużo oleju, przesmażamy cebulkę na niewielkim ogniu, trzemy włoszczyznę i przesmażamy z cebulą. Odciskamy namoczone grzyby i kroimy. I smażymy wszystko razem około pięciu minut. Przekładamy do kapusty. Podlewamy wodą z moczenia grzybów. Swojska kapusta kiszona. Wszystko dusimy dobre pół godziny. Doprawiamy majerankiem, pieprzem i odstawiamy do wystudzenia. Farsz przestudzony. Mielimy na grubych oczkach albo szatkujemy bardzo drobno. Na ciasto mąka, gorąca woda. Wykładamy na blat, będzie nam łatwiej wyrabiać. Przykrywamy.
Dobranoc.
Ciasto odpoczęło, bierzemy kawałek. Podsypujemy krupczatką. Wykładamy na blat, rozciągamy dłońmi i wałkujemy. Wykrajamy kółeczka. Nadziewamy pierogi. Zamykamy, robimy szczypawki. Wykładamy na blat posypany mąką. Gotujemy. Pierogi gotowe. Przekładamy do zasmażki. Wykładamy na talerz i gotowe. Smacznego! Zima dopisała, śnieg jest, mróz też. Myślicie o super kuligu z rodziną i przyjaciółmi? To przygotujmy taki wspaniały, rozgrzewający gulasz. Idziemy rozpalić ognisko. Stawiamy z boku, aby się zaczęła rozgrzewać już nasza kroimy kawałek boczku. Odcinamy skórkę, którą dajemy dla sikorek. Wytapiamy pomału boczek. Mięso w temperaturze pokojowej. <laughs> Wołowinę kroimy na małe kawałki i dodajemy do boczku. Mieszamy czym mamy. Papryka dla wydobycia lepszego smaku i zapachu. Kroimy cebulę i obieramy i kroimy marchewkę. Kawałek pietruszki. Warzywa do mięsa. Sól, liście laurowe i ziele angielskie. Trochę mąki. Mieszamy, aby się nie przypaliło. Podlewamy domowym winem. Alkohol odparował, podlewamy trochę wodą. Przykrywamy i zostawiamy, niech się dusi półtorej, dwie godziny. Gotowe, smacznego! Tiramisu to najłatwiejsze ciasto świata, które mogą przygotować naprawdę wszyscy.
Przepyszne.
<laughs> Zaczynamy od przygotowania dobrej i mocnej kawy, którą gotujemy na małym ogniu, a jak mamy już wystarczającą ilość, kawę studzimy. Jajka od szczęśliwych kurek. Oddzielamy białko od żółtek.
Sześć jajek, sześć łyżek cukru. Raz. Nasze jajka są zimne, więc będziemy ubijali na parze wodnej.
Ubijamy, aż powstanie jasny krem.
Dodajemy mascarpone.
Zimne, prosto z lodówki.
Wróciłem na jedynkę.
Dosłownie chwilkę ubijamy razem.
Teraz musimy umyć widełki. Chcesz oblizać? A teraz ubijamy białka. Do białek jeszcze trochę cukru i ubijamy.
Na sztywną pianę.
Do żółtek dodajemy trochę białek.
Łączymy, aż powstanie jednolita, ładna masa.
Dodajemy resztę.
I nasz krem będzie gotowy, jak wszystko się ładnie połączy.
Moczymy w kawie i układamy w foremce.
Ciasteczka sawojardy.
Wykładamy część masy.
Równo rozprowadzamy.
Kolejna warstwa biszkoptów.
Też namoczonych w kawie.
Jeszcze krem.
Równo rozprowadzamy.
Posypujemy kakao. I normalnie odstawiamy do lodówki, ale ja z Marcinkiem dzisiaj najpierw robimy test. I gotowe, smacznego!
Pyszne.
<laughs>